Dobry wieczór cały świecie w internecie. Spotykamy się wieczorem, a zatem czas na podcast o sprawach ważnych, potrzebnych i odważnych. Zapraszam, Agnieszka Tobota.
Powiedz o tym komuś. Audycja o was, dla was i o nas trochę też.
Wstydziłam się wyjść z domu, spotkać sąsiadów. Nasze domowe awantury na pewno wszyscy doskonale słyszeli. Ale nigdy żaden z sąsiadów w jakikolwiek sposób nie zareagował. Znacie to?
Powiedz o tym komuś.
W tym tkwi problem, że tak naprawdę sąsiedzi, znajomi nie wiedzą, jak reagować. Nie jesteśmy uczeni, jak konstruktywnie pomagać. Niektórzy mają przekonanie cały czas niestety, że to sprawy rodzinne, w które nie można i nie trzeba się mieszać. Inni boją się po prostu o swoje bezpieczeństwo. Istnieje też zjawisko rozproszonej odpowiedzialności. Każdy z sąsiadów czy znajomych ma bowiem nadzieję, że ktoś inny zainterweniuje. Tymczasem osoba doświadczająca przemocy potrzebuje sygnału, że nie jest sama, że może liczyć na wsparcie. Czasem sąsiad może uratować życie. Warto szukać pomocy wokół siebie. Najważniejsze w wychodzeniu z kryzysu i sytuacji trudnych jest właśnie wsparcie społeczne. Nie bójmy się podejść do sąsiada, który wydaje się być empatyczny, życzliwy. Poprośmy go o pomoc. To może być pierwszy krok na drodze ku wyzwoleniu się z toksycznej relacji. Dlaczego jest takie ważne, aby sąsiedzi, znajomi reagowali, gdy słyszą, widzą, przypuszczają, że dzieje się coś niepokojącego? Ponieważ działania osób z zewnątrz, tychże sąsiadów, znajomych, dają ofierze wsparcie. Pokazują, że inni wierzą, że nie jest sama. To też może dać ogromną siłę do działania. Dodatkowo sprawca, widząc, że ofiara ma wsparcie, może poczuć się zwyczajnie mniej pewnie. Co może zrobić sąsiad? Powiedzieć, że domyśla się, że w domu sąsiadki jest przemoc i zapytać, czy czegoś potrzebuje. Zaoferować wezwanie policji, bo ona może nie móc tego zrobić. Albo po prostu wezwać policję, zawiadomić najbliższy ośrodek pomocy społecznej lub zadzwonić do organizacji, która zajmuje się wsparciem osób doznających przemocy, aby dostać informację, jak to zrobić. Warto też wspomnieć o cyklu przemocy, który w życiu osoby jej doświadczającej jest swoistym rollercoasterem. Co ciekawe, działa on tak samo w rodzinach dysfunkcyjnych, o których się mówi patologia, margines, jak i w toksycznych związkach osób wykształconych, zamożnych, wykonujących zawody zaufania społecznego.
Gdybyście chcieli posłuchać więcej o cyklach przemocy, zapraszam do odsłuchania rozmowy Jestem w cyklu, cyklu przemocy. Przyszła mi do głowy historia, ona jest szczególna, bo przez przypadek, chociaż ja mówię, że w życiu nie ma przypadków, dotknęła mnie osobiście, chociaż tych historii niestety jest bardzo dużo. Tutaj moja wścibskość być może uratowała życie. Pracowałam swego czasu z kobietą, która, wiecie, była duszą towarzystwa, zawsze uśmiechnięta, zadowolona, pięknie ubrana i zawsze miała mocny makijaż. Zawsze imponowała mi, że mając małe dzieci, jest tak zadbana, że znajduje po prostu na to czas. Ale mijały tygodnie, a ja zauważyłam, że jak odbiera telefon prywatny, to zamienia się w bryłę lodu. Gdy poszłyśmy na obiad, zapytałam ją, wiesz, kto do ciebie dzwonił, bo jakoś tak się nagle zmieniłaś. Wtedy pękła. Opowiedziała, że to mąż, a makijaż oczywiście ma zatuszować wieczorne i nocne akty przemocy w domu. Dziś tak sobie myślę, że ta moja wścibskość uratowała jej życie. Zaczęła działać. Uciekła od swojego sprawcy z pięknego mieszkania, apartamentu. Wyprowadziła się do schroniska dla osób doznających przemocy. Dziś jest w innym miejscu, dziś jest wolna od przemocy. I myślę sobie, że szczęśliwa. Pozdrawiam cię, jak to słyszysz, a wiem, że będziesz. A więc, drodzy Państwo, reagujmy, nie bądźmy obojętni, bo być może od nas, od ciebie, drogi słuchaczu, zależy czyjeś życie i zdrowie. Być może to twoja wścibskość uratuje komuś życie. No dobrze, ale jak reagować? Czy w ogóle reagować? Często sobie zadajemy to pytanie, prawda? Szczególnie wtedy, gdy podejrzewamy, że w naszym sąsiedztwie dzieje się coś niedobrego. Ale drodzy, niezależnie od tego, czy jesteśmy świadkami przemocy, czy słyszymy hałas i kłótnie, istnieją pewne kroki, które możemy podjąć, aby pomóc. Na przykład bądź czujny. Jeżeli zauważysz podejrzane, niepokojące zachowanie, nie ignoruj go. Zwróć uwagę na sygnały, takie jak głośne kłótnie, odgłosy przemocy fizycznej. Niezwykłe cisze lub nagłe zmiany zachowania mogą być również znakiem przemocy. Nie bądź obojętny. Przemoc może mieć poważne konsekwencje dla ofiar. Dlatego nie możemy przechodzić obojętnie obok takich sytuacji. Zrozumienie, że nasza reakcja może mieć wpływ na czyjeś życie, jest oczywiście mega kluczowa. Zgłoś podejrzenia. Jeżeli masz podejrzenia lub dowody na to, że dzieje się przemoc, nie wahaj się tego zgłosić odpowiednim służbom. Skontaktuj się z miejscową policją, O P S-em lub organizacją zajmującą się przeciwdziałaniem przemocy.
Zawsze lepiej zgłosić nasze podejrzenia, niż pozostać biernym świadkiem lub pozwolić, żeby doszło do tragedii. Zapewnij wsparcie. Jeżeli jesteś bliskim sąsiadem lub przyjacielem osoby doznającej przemocy, pokaż jej, że jesteś gotowy pomóc. Bądź obok i zachęć do szukania pomocy profesjonalistów. Pamiętaj, że ofiary przemocy często czują się izolowane i bezsilne, dlatego twoje wsparcie może być dla nich niezwykle ważne. Ale uwaga, pamiętaj też, <laughs> że twoje rady nie są tak dobre, jak ci się wydaje. Nie mów, co byś zrobił, jakbyś był na miejscu swojej przyjaciółki, która doświadcza mm, przemocy, bo nie jesteś i nie byłeś. Możesz powiedzieć, jak nie wiesz, co zrobić, że jesteś. Możesz wysłuchać, zrobić herbatę, wyjść na spacer, zaopiekować się dziećmi, żeby mogła pójść na terapię i tak dalej, i tak dalej. Ale nie mów, że ty byś na jej miejscu jego zrobił to, tamto czy owamto. Pamiętaj też, żeby działać z ostrożnością. Jeżeli podejmujesz jakiekolwiek działania w przypadku przemocy, pamiętaj o swoim bezpieczeństwie. Nie ingeruj bezpośrednio w sytuację przemocy i skontaktuj się z służbami, które mają narzędzia, których ty nie masz. Bo pamiętaj, że możesz pomóc tylko wtedy, kiedy sam, sama będziesz bezpieczna, bezpieczny. Przemoc to trudny problem, ale może można go rozwiązać. Można doprowadzić do tego, że ktoś poczuje się wolny od tej przemocy. I nie można obiecywać, że to się stanie dziś, jutro, za tydzień, za miesiąc. Każdy różnie to przechodzi. I pamiętajmy, tak na koniec, że każdy z nas może mieć wpływ na zmniejszenie przemocy wtedy, kiedy reaguje. Dobranoc. Powiedz o tym komuś. Dziś na dobranoc bajka o małej fali. Mała fala pluskała się w oceanie, świetnie się bawiąc. Cieszyła się wiatrem i świeżym powietrzem. Do momentu, w którym zauważyła inne fale przed nią, rozbijające się o wybrzeże. Mój Boże, to straszne, zawołała. A więc to mnie czeka. Wtedy podpłynęła do niej inna fala. Widząc, że ta pierwsza jest bardzo smutna, zapytała ją. Dlaczego jesteś taka załamana? Pierwsza fala odpowiada. Nie widzisz tego? Wszyscy rozbijemy się o skały. Wszystkie fale obrócą się w wodny pył. Czy to nie straszne? Druga fala odpowiada. Nic nie rozumiesz, to nie tak. Nie jesteś falą, jesteś częścią oceanu.
Nic nie trwa wiecznie. Nasze życie również. Jednak warto pamiętać, że każda porażka jest częścią czegoś większego, częścią twojego osobistego sukcesu. Nasza kariera jest częścią naszego życia. Na niej nasze życie się nie kończy. My sami również jesteśmy częścią czegoś większego. Może to być historia polskiej sceny, historia Polski albo historia świata. Czasem warto spojrzeć na to, co robimy, z nieco szerszej perspektywy, bo gdy w końcu wszystko się skończy, najważniejsze będzie to, jak wpłynęliśmy na losy otaczających nas ludzi i co zostawiliśmy przyszłym pokoleniom w spadku. Powodzenia w naszej misji.
Powiedz o tym komuś.
Subskrybujcie nasz kanał na YouTubie, aby być z nami na bieżąco. A jak Wam się podobało, zostawcie komentarz. Podcast Powiedz o tym komuś to projekt Fundacji A R T, która od dwa tysiące ósmego roku pomaga osobom w kryzysach doświadczających przemocy. Udzielamy bezpłatnego wsparcia psychologów, pedagogów, terapeutów, prawników, coachów. Teraz Ty też możesz wesprzeć naszych podopiecznych. Wejdź na stronę w w w kropka fundacja art kropka p l i zobacz, jak możesz to zrobić. Podcasty są współfinansowane przez Urząd Marszałkowski Województwa Mazowieckiego.